Siemanko, siemanko, jestem vertez, ze mną jest bobix.
Elo, elo, witam.
Elo, elo, witajcie w kolejnym odcinku z Versusów.
Tutaj.
Długo nie było odcinka, bo mnie bobix ostatnio pokarał i by było smutno, ale dzisiaj sobie pogramy i, i zobaczymy, co z te...
No, w końcu vertez się pozbierał tutaj, powiedział, dobra, to będziemy się bić, a?
Tak, tak.
No dobra.
Zobaczymy, co to będzie, zobaczymy, co to będzie. Także dzisiaj sobie pogramy tutaj zestawem kapitana, który wygląda właśnie tako i, i nie, niezbyt to fajnie wygląda, no ale zobaczymy, zobaczymy. Także klikam graj normalną, jeden versus jeden i bobix, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dobra. Który to był?
Kapitan, cyk.
Zepsuł kapi...
Co?
Kap... Kapitana, o, dobra, mam.
No ja też tam kliknąłem. Jest El Kapitan, ale mamy kurde seciki. Będzie naparzana na sto pięćdziesiąt. <laughs>
Tak, normalnie.
Are you ready? Dobra.
Ready! O, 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 o.
Co ty kurde?
Tak o. O ty! Mięskiem cię zabiję zaraz. Pa, tak o cię porobię.
<laughs>
E, tam się będę. E, się będę, się będę, się będę. E, trelelele, morele.
Trele morele, Bobixa zjemy na śniadanie. O ty. O ty.
O, pół serduszka.
Co ty użyłeś? Pół serduszka? O nie. <laughs>
O ty!
Uuu.
Ole, porobiony.
<laughs> O kurde. To dobre.
No tego to się nie spodziewałem.
A ty gdzie?
Nie trafiłem!
Nie trafiłeś, nie trafiłeś. A ja nie potrzebuję z tego korzystać.
Aaaa.
Uuu.
No, o ty, no, a no, masz.
Jej.
No dzisiaj to chyba nie będzie porobiony.
<laughs> No cóż, no trzeba liczyć.
Dzisiaj.
Trze- trzeba liczyć punkty. Może na punkty wygrasz, nie? <laughs>
No ja powiedziałbym. Trochę. Jakieś haksy tu chyba załączone są.
Haksy?
Yy, no.
No zobaczymy. Haksy są, pamiętaj, bobix. Zawsze haksy są. <laughs> O, jak sobota to bić Bobixa.
Nie, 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 nie. Jak tobie H P nie schodzi w ogóle? No co?
<laughs> Po co mi H P? Kiedy mi nie schodzi?
Oszustwo. Oszustwo, oszustwo jakieś, oszustwo. Co ty tu używasz? Czekaj, zaraz nie będę powiedział. Mhm.
Pym, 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 pym. No już wiesz, co używam? Czy tak niezbyt?
O ty!
Surprise! Mada trucka.
Price! No i nie, no nie, no nie, no nie!
<laughs> No cóż, Bobix. No cóż.
No cóż.
<laughs> To co, jeszcze raz tym razem wygrasz?
No, no, no dobra.
Okej. Czekaj, bo nie mogę kompasa otworzyć.
No, no.
Halo! Halo, kompas!
A mi też nie działa kompas.
Wygląda na to, że zgliczowałeś się. Nie ruszaj się przez kilka sekund. Obym dostał bana prawie.
Haha!
Ty. Zgliczowaliśmy serwer, słuchaj.
To jak?
A zobacz, czy ty możesz wybierać kompas.
Nie, nie mogę. Tylko lider party może.
To czekaj. Yy... Może podejdę do tego ziomeczka. O, o, dobra. <laughs> Zbagowałem kompas.
O!
No zdarza się, no.
I cyk!
I cyk.
No masz. Czekaj, czekaj.
Tyn, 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 tyn. <laughs>
Hm, no nie wiem.
Jak to nie wiesz?
No. Eee, Makarena!
Makarena, makarena!
No. Ej, lol, tu ktoś stoi!
No, spektator. Woo!
No, aaaa!
Woo, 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 woo. Bobix, nie starasz się. Nie starasz się. Chyba że to dzięki mojemu...
No bo ta klasa, ja nie umiem na potki się bić, jakieś nie znam w ogóle co to są za jakieś instant chaos. O Jezu, w ogóle gówno jakieś.
Instant Health ci od, odnawia życie.
No wiem, ale...
Dawaj, Bobix. Dawaj, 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 bo... Bo mi dziecko płacze, muszę... Muszę cię bić.
O, dawaj! Cyk, cyk. No, nie!
To jest chyba... To, to jest chyba odpowiedź ode mnie za poprzednie, za poprzedni odcinek, <laughs> słuchajcie.
Spoko, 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 dobra. <laughs>
Próbujesz dalej?
Próbowałem. Nie.
Nie?
Idę tam i nie, idę tam, o tu idę i będę tu stał, bez przydało pietruszkę na tym straganie. No, o. Otwieram dzisiaj sklep.
Patrz, masz klienta, akceptuj.
Akceptuję. <laughs> O nie!
<laughs>
To znowu ty!
Znowu ty, mój najgorszy klient. <laughs> Jesteś na czarnej liście.
Zakaz wstępu do tego sklepu.
A jednak tu jestem. <laughs> O, co to było? <laughs>
Ty, ja już wiem.
Co wiesz?
Wszystko wiem.
Co wiesz?
<laughs> Wszystko już wiem.
Nie wiedz. Co ty wiesz?
Wszystko wiemy.
Co, że się otruwasz sam?
Nie, <laughs> tu wiem co.
Nie wiem, co ty wiesz. Halo, co ty wiesz? Co wie Bobix? Co, cheatów, cheatów nie wyłączyłem, czy co?
Dobra, dobra. Czekaj. No, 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 <laughs> lecimy na rękę.
Co?
Lecimy na rękę.
Ej, nie, ja ci, ja ci nie ufam, słuchaj. To jest... To jest coś... Coś złego, to jest coś złego. Eee, jeszcze Ula tutaj pokazuje siedemnaście minut.
Ojejku, jejku.
Tut, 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 tut.
To?
Co ty rozkminiasz, Bobix?
Kurde, nie pykło mi tu.
Nie wiem, co ty rozkminiasz, ale, ale wolę się szybko pozbyć ciebie.
Aaaa!
<laughs>
No. Kurde.
Co ty rozkminiasz?
Tu. Tu. Masz potkę.
Nie wiem, co ty rozkminiasz. Na, na serio, nie wiem, co ty rozkminiasz.
Ej, teraz! No, ty, nie mogę. Ej, nie mogę, co jest?
Co nie mogłeś?
Ty mi się teleportowałeś.
Ja?
No tak. Raz byłeś tu, raz... Nie wiem, co to było.
Ej, no bo mam teraz ten większe odświeżenie w monitorze i, <laughs> i mogę tak kręcić obok siebie, że to szok. <laughs>
No, wszystko na monitorze.
Podoba mi się to, słuchaj. Podoba mi się to. <laughs>
O.
Parkura musisz? Stwierdzasz, że to bez sensu.
Muszę... Muszę parkura zrobić.
To chodź, teraz dam ci protipa, teraz dam ci protipa, żebyś, żebyś miał jakieś szanse, okej?
Dobra.
Dobra. To bierzmy jeden versus jeden. No, wybierzmy klasę. Wypij pierwsze trzy potki, które będziesz miał od lewej. Zanim wyruszysz w walkę. Czyli Strange'a wypij,
Pierwsze No to ja je piłem wszystkie i no i tak mi nic nie daje.
Swiftness i Fire Resistance. Nic ci to nie dawało?
Nie, bo właśnie to ogarnąłem, co się śmiałem. To jest moja potka.
Okej.
No to mi nic nie dawało, gówno jakieś.
Może przez tą potkę rzucaną twoją z poisonem?
Co? No nie. <laughs> A, było blisko.
<laughs> No było, musiałem potkę rzucić. <laughs> Szok. W szokowym państwie.
O ty.
Nope.
Aaaa! Teraz. Uuuu.
Nie, nie teraz. O M G. To już wiesz, jak się czułem wtedy?
No. Normalnie, tak? O, <laughs> przegrywamy. Fajnie się przegrywa. E, można cały czas wygrywać.
Dobra. Ja powiem tak, ja, ja idę w parkura, generalnie to już odcineczek, ej, odcineczek z versusów kończę, bo to bez sensu, bo jak widać Bobix sobie nie radzi na tej klasie. Pobijemy się z widzami, słuchajcie.
Go, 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 go.
Pobijemy się z widzami, będąc w teamie z widzami.
O, znaleziono grę jak przegrywanko. Pyk, na jakiej klasy się
Dobra, jaka, trasa, jaka klasa była zarąbista dla nas?
nie pamiętam. Pucharz.
Kurde, nie wiem. Czemu głosujecie na Maga Ognia? Co wy? Lol, na ku...
No, co to jest za klasa?
Nie wiem, jakaś głupia.
Aha, że piorunami.
Mhm, no dobra.
Hmm.
O B S rozłączony, świetnie, live'a mi wywaliło.
Aha.
Czy live już chodzi? Podłączenie udane, świetnie.
Dobra, lecimy tutaj.
Dobra. Gdzie? No biją mnie! <laughs> Co za durna klasa.
Idę ci pomóż.
Bobix, to jest idealna klasa dla ciebie, naprawdę, naprawdę.
Ty. No nie wiem, czy oni mnie zabija. Nie, nawet których mam bić. Aha, nie niebieskich, tylko tamtych.
Wow, gonią mnie, kurde, tutaj. W paru tam. Ciule.
Ale mu strefę założyłem.
Ej, bo no mnie fokusują. Woo! Dobrze, Mateo. Oj, sorry.
Ja sfokusowałem na ziomka jakiegoś.
Fokus, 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 master. Bobix bije się w plaster. Jest! Dobrze. Ktoś mnie naparza. Ty, kolego! Nie za dobry w placki jesteś?
Nie, zdjęty. Ej, ja go zabiłem! Ile mi zabrał?
No i każdy ma dźwięk, każdy ma dźwięk, jak jest ubicie, wiesz? Dlatego się wydaje.
No ale ja go... O.
Jest! Woo! <laughs>
No, my kozak.
No kurde. <laughs> Lecimy, ty.
Śmieszna klasa, fajna. No gościu się na mnie uwziął.
To zabij, zabij tą walizę wstrętną.
Pakuj walizę.
Za kapiora tego jednego.
Oj, masz lipę.
Wow, poleciałem w kosmos zwiedzać dzikie kwiatki.
Nie wiem, jak się z tego strzelać. Czy ja mam w nich celować, czy pod nich?
Wow. No musisz wyczuć, musisz wyczuć. W nich raczej nie celuj, bo to bez sensu. Bardziej pod nich, wiesz? O, w mordę, ale obrywam. Jeden H P mi został! <gasps> Nie mogę... God damn it. Churchill, jak mogłeś?
No on się na mnie sfokusował przedtem.
No na mnie Churchill się sfokusował.
Panie. O, o. Ja mam lipę, mam lipę.
Ja tu ci w Kripsach chwalę, że ładnie budujesz, a ty na mnie fokusa robisz. Kumplu złoty, no i padłem.
O, ty chamie.
Niestety. Ale dacie radę, dacie radę.
Jest, padł! Zabiłem go, zabiłem go, pomściłem się.
Dobrze, dobrze. Bibi, Bobix, Bobix. O kurde, o nie! Ale nas zrobili.
A mnie jakiś konopka zabił.
<gasps> O nie, u nas jedna osoba tylko została, na ich trzech. <gasps> O.
Fortnite to... Fight.
Normalnie nie wiem, jak to się wydarzyło.
Apexa.
Team Apex. <laughs> Kurde, nie wiem, coś... Coś w tej rundzie zrąbaliśmy. <laughs>
Ajajaj.
Wiem, co zrąbaliśmy. Ja padłem. To było to zrąbanie.
No, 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 no.
Ale, ale ja jestem mistrzuniu. Wiesz, wybiegli, a ja prosto w typka strzeliłem.
Jak mnie sfokusował.
O fuck, wyleciałem w powietrze, niedobrze. Bobix, najważniejsze to, żebyś nie latał. Bo jak wylatujesz w powietrze, to też jest dobre, żeby tak trafiać, żeby wylatywali w powietrze. To wtedy jest przypust, bo ci najwięcej serduszek zabiera. O właśnie, tak jak teraz Churchilla zrobiłem. Dobrze. Spadaj, Churchill. O, ciebie trzeba zdjąć, ciebie, bo ty się trzymasz z tyłu. Tak, taki nie, niepozorny.
A, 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 a.
Taki niepozorny. I później robisz najwięcej roboty temu teamowi.
No, jeden gość raz mnie zabił, to teraz mi będzie cały czas się na mnie fokusował. Ban.
Spadaj, tester, degrad.
Haha.
Kurde. <laughs> God damn it.
Każdy chyba woli A Apex od Fortnite'a. Bez kitu.
No nie, jak mnie podrzucili wszyscy. God damn.
Normalna gierka bez żadnego jakiegoś budowania, bez żadnego jakiegoś tego.
Wstyd. Wstyd z was.
Wiesz, normalnie strzelasz typowy, pyk, pyk, pyk. Battle Royale zrobiony.
Bobik, za cicho mówisz. Oj, czemu swojego atakuję? God damn it, ale zrąbałem. O nie, podrzucili mnie. Czemu, Kubusiek, masz tyle życia?
Masakra.
Oj, padłem.
Ja już dawno.
Mhm.
Znaczy niedawno.
Dawaj, Mateusz, dasz radę. Masz więcej życia, masz tyle życia, co oni razem z sobą.
Ajajaj. O, Mateo to kozak jest jakiś.
Dawaj, Mateusz, dawaj, dawaj, Mateusz, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, Mateusz, radzisz sobie, radzisz sobie. Ciśnij hamów. Co to jest dwóch zabić? Dobrze, dobrze.
Pa, jest pa zdjęty.
Masz więcej H P od, od tego.
Po, po, poradzisz se easy.
Dawaj, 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 dawaj. Wygrajmy to. Mateusz, dawaj, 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 dawaj.
Easy ich porobi.
No nie wiem, zobaczymy, bo to jest walka do samego końca, słuchaj. Także Mateusz, liczę na ciebie. Pokaż, pokaż, Team Vertez. <laughs>
Dawaj, dawaj, dawaj. O nie.
O, o.
Mateo.
Problem na linii. Mateusz?
To chyba niekontrolowane ruchy ci się włączyły.
Mateusz, ogarnij, ogarnij bardziej. Pokaż mu, pokaż mu, pokaż mu, jak wymiatasz. Możesz mieć mniej H P, żeby wygrać.
Ja on teraz przegra, bo wie, że wiesz, jest ten, to jest yy, presja, presja.
Dobrze, dobrze, trafił mu petardę. Petardę mu strzelił, dobrze. W czoło, w czoło go walnął. Świetnie, Mateusz, dobrze, oby tak dalej. Oby tak dalej.
Prosto w czoło między oczy.
O, niedobrze, Mateusz.
Drapieżny tygrys, dziki kot. Yo.
Ale dawaj, dasz radę, dasz radę.
Yo.
Dasz radę. Co za epicki pojedynek. Właśnie tak, właśnie tak. Jeszcze raz to go tak. Jest!
Elo!
Uuu, o, jakie to było dobre. Mateusz mistrzu. <laughs> O, o nie, dobre, dobre, dobre.
My.
To mi się podobało. Idealne na zakończenie, co nie?
Dokładnie.
<laughs> No i super, super.
Uuu.
Żółwiczek, mój team, słuchajcie. <laughs> W najgorszej klasie wygraliśmy. To, to jest znak, to jest znak, że normalnie kozak, kozak. <laughs> Dobra.